Chciałbym Was zaprosić na świąteczny odcinek pod nazwą Opowieść wigilijna na Brookhaven. Zapraszam wszystkich do oglądania.
W którym gasną wszelkie spory.
W końcu Wigilia. Dom już udekorowany, tylko o nie, teraz do sklepu po jedzenie. Ech tam, to dobra. Brrr. Bo chyba przesadziłem z tymi ozdobami, ale to chyba nieważne. Jedę do tego sklepu. Trochę cieplej jest w aucie, ale to nic nie zmienia, bo i tak jest. Jest, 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 jest. Tak, dobra, jak zawsze w supermarkecie muszą lecieć jakieś Merry Christmas piosenki albo reklamy. No, dzień dobry, dzień dobry. Pyk, kola. Jakieś soczki, woda. Dobra, pizza. No wiem, że... No dobra, jakąś sałatkę owocową może zrobię. Nie wiem, co się robi na Wigilię. A tu tak dla przekąski dla siostry. Lody, mleko, zrobię pierniki, tak, tak. Pierniki. Przydałoby się coś jeszcze? Chyba nie. Yy, w sumie tutaj są jeszcze jakieś rzeczy. Tutaj. Dobra, karp, karp, karp. Dobra, karpia mamy. Jakieś kanapki. No, dobra. Dobra, ta pani nam płaci, ja zaraz te. To ja zacznę wykładać produkty na to. Dobra, wszystko wyłożyłam. Dzień dobry. O, matko. Dobra, typiaro, kupiłaś już. No. Dobra. Y, dzień dobry. Y, długo była tamta. Y, dzień dobry, dzień dobry. Bo ogólnie to, no, to ja to kupuję. Dobrze, ja już to skasuję tylko. Dobrze. Dobrze, proszę przyłożyć kartę. Dobrze, już. O, proszę. Dobrze. Może pan zabrać swoje zakupy. Dziękuję, do widzenia. Za niedługo będzie się robiło ciemno i będzie pierwsza gwiazdka. Ja muszę przygotować jedzenie dla mojej rodzinki. Dobra, jedę do domu. Ach, jak tu wszystko pachnie pięknie, jak ja kocham do, do gotowania sobie włączyć Merry Christmas piosenkę. Ech, w końcu wszystko już przygotowane. Ech. O, zaraz powinni przychodzić.
Ech, dzień dobry, wszy- w końcu wszyscy razem! Witam, witam i o zdrowie pytam! Siemano, królowa wjeżdża na rejony! No niesamowite! Siostra, co to było za giga wejście? Wystrzałowe. A wiesz co, Kapi? Trochę mi się nudziło, ale jak dzisiaj Wigilia, a już widać, że ciemno. No, ciemno. No to sobie pomyślałam, że będzie tak lepiej. Pyszny barszczyk, pyszny. Tak, tak, dziękujemy. Mi też bardzo smakował. A kiedy otwie, otwieramy prezenty? Staszek! Spokój tam! Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Prezenty to potem, ale się cieszę, że w końcu już święta są normalne, bo w tamtym roku nam się nie udały. Tak, tak, słuchajcie siostry, siostra ma rację. W tamtym roku nam się nawet nie udało zrobić zwykłych świąt, bo jakiś psychopata w przebraniu Mikołaja chciał mnie zabić. No. No właśnie, no właśnie, więc prezenty potem, ale teraz możemy pośpiewać. A nie, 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 nie. Co nie, siostra? Możemy. Teraz ten, teraz życzenia. No dobra. Siostra, życzę ci zdrowia, szczęścia i samych piątek w szkole. A ja tobie życzę, żebyś nas częściej odwiedzał. A, no będę, będę. Ż- Ja ci życzę, Mariolka, żebyś była lepsza i żebyś mi lepsze obiadki gotowała. Staszek, a ja tobie ży- życzę, żebyś, żebyś w końcu sobie kupił nową koszulę. Aha, to taka siebie żona. Dobra, to teraz kolendy i ja coś zaśpiewam. Dobrze. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Czej królowie jadą, złoto mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Tato, błagam ciebie, może już skończmy śpiewać kolendy. E, to teraz prezenty? Tak, tak, prezenty. Ciekawe, co to jest. Otwieraj, otwieraj. Aparat fotograficzny, jej! No, mam nadzieję, że ci się spodoba. A ja się z wami żegnam, pa, pa! I takie to były święta w domu Kacpra. Zwyczajne jak zawsze i jak dla każdego. Życzę wam, by te święta były dla was jak najlepsze. Najlepszych ocen w szkole, yy, przyjaciół, radości, szczęścia, no i najważniejsze zdrowia. Pa, pa!
Bardzo strzeżone więzienie w Brookhaven. dwudziestego czwartego grudnia, Wigilia. Godzina dwudziesta trzecia zero zero. Mam już dosyć odsiadki.